Cześć, siemanko. Witam w tym pięknym, słonecznym dniu. Jest sobota, więc wybrałam się na wycieczkę i jestem w Konstancinie. Dzisiaj pokażę Wam dom Kingi i Piotrka z M jak miłość, ale jeszcze tutaj jadąc tą ulicą już, gdzie oni mieszkają, odnalazłam inny dom, gdzie kręcili dom Wernera. Zaraz Wam pokażę. A tutaj już jest dom Kingi i Piotrka, czyli tak zwana ulica Deszczowa. Słuchajcie, jesteśmy w Konstancinie Jeziorna. Konstancin jest niedaleko Warszawy. Ja jestem dzisiaj, tak jak widzicie, przyjechałam skuterem, a przyjechałam pokazać Wam dom Kingi i Piotrka z M jak miłość. Ja już jestem na tej ulicy. Ta ulica to jest ulica Grodzka w Konstancinie. No taki Konstancin, nie Konstancin. No centrum Konstancina to nie jest, no ale jest tu bardzo ładnie, zielono, drzewiasto. No więc co będę mówić? Zobaczycie, jak wygląda na żywo. Tutaj zaczyna się podwórko, ono nie jest zbyt urodziwe w tym serialu. A dom wygląda tak.